Siemadero, z tej strony AutoTyp. Po przerwie na hokej oraz po niesamowicie trafnych analizach Mateusza wracam na dobrze nam znane boiska do piłki nożnej. Dziesiąty dzień listopada, to jest ten dzień, to jest ta niedziela, która wzbudziła nasze największe zainteresowanie. Bardzo dużo fajnych spotkań, dużo ciekawych meczów do analizy. Wśród nich oczywiście jeden, który skupia na sobie największą uwagę. Jest to mecz pomiędzy dwoma najlepszymi drużynami zeszłego sezonu, no i tego roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jest to drużyn-, jest to mecz pomiędzy drużyną, która zdobyła Puchar Ligi Mistrzów, pomiędzy drużyną, e, która jest aktualnym mistrzem najlepszej i najcięższej obecnie Ligi Świata, czyli Premier League. Mówię tutaj o meczu Liverpool F C kontra Manchester City. Ciężko wskazać jakiegokolwiek, e, faworyta w tym spotkaniu, no bo obydwie drużyny prezentują tak niesamowicie kosmiczny poziom, że tak naprawdę tylko niuanse, szczęście albo jego brak może dopomóc bądź przeszkodzić jednej z tych drużyn w zdobyciu, e, trzech punktów. E, no jeżeli mielibyśmy się skupiać na analizie, to na pewno, e, większy nóż na gardle ma Guardiola i jego Manchester City, bo mm, pomimo bardzo dobrej gry, to przegrał parę spotkań, zremisował również. Nie rozpoczął tego sezonu tak fenomenalnie jak rok temu, jak zeszłego sezonu. Yy, widać troszeczkę, yy, rozkojarzenie zawodników, może przesyt tymi zwycięskimi meczami, tym niesamowitym zeszłym sezonem. Yy, gdzieś tam coś się pogubiło, machina się troszeczkę zacięła. No i chyba bardziej im powinno zależeć na tym, żeby wyjść obronną ręką z tego spotkania, bo nie mogą sobie pozwolić nawet na tym etapie rozgrywek na dziewięć punktów straty dla, do lidera. To tak naprawdę sprawia, że jeżeli coś się, powiedzmy, nie zesra jeszcze w tym okresie yy, gwiazdkowo-noworocznym, to raczej już nie mają co myśleć o, o obronie Mistrzostwa Anglii. Z kolei Liverpool no jest na dobrej drodze, żeby je zdobyć po trzydziestu latach. Znaczy wyobraźcie sobie, jak oni będą musieli być zmotywowani, jeżeli chodzi o ten mecz, bo dziewięć punktów przewagi nad najsilniejszym rywalem do zdobycia tego jest naprawdę kusząca. No umówmy się, tak samo jak Manchester City, ok, ale Liverpool również ma niesamowite, ciężki, morderczy grafik, jeżeli chodzi o mecze, kalendarz, tak, jeżeli chodzi o mecz, no przede wszystkim cały ten grudzień i ten gwiazdkowo e, Noworoczno popierniczony okres dla wszystkich drużyn Premier League jest po prostu najgorszy, tak? Jeżeli oni e, do, przed grudniem, przed tym spotkaniem będą podchodzić z tak dużą przewagą, to będą mieli tak spokojny mental w głowie, będą mieli mecze w zapasie, jakby im się gdzieś tam noga powinęła, cały czas będą mieli świetny zapas przed Manchesterem, nad Manchesterem City. No to jest bardzo kuszące, to jest bardzo potrzebne temu zespołowi, jeżeli chce dalej utrzymywać poziom i wygrywać mecze. Przede wszystkim jak chce wygrać Mistrzostwo Anglii. No bo umówmy się, do tego jeszcze do, do Liverpoolu dochodzi w sumie bezsensowny, niepotrzebny trochę turniej, ale jednak jest to wciąż turniej, na który musi jechać. Są to te mistrzostwa, klubowe mistrzostwa świata, gdzie też się tam pokrywają z Pucharem Anglii. Do tego jeszcze wiadomo, mecze reprezentacji będą w listopadzie. Ci zawodnicy nie mogą non-stop wygrywać. Ci zawodnicy nie mogą cały czas grać na tak fenomenalnym poziomie, z takim świetnie zrobionym mentalem. Gdzieś tam ta noga musi im się powinąć i gdzieś do końca roku na pewno nie wygrają wszystkich meczy. Także tak bardzo kluczowym jest to, żeby zdobyć dziewięciopunktową przewagę nad Manchesterem City właśnie w tej kolejce, właśnie w tą niedzielę, kiedy są jeszcze w mega turbo gazie. Ym, grają też u siebie. Wydaje mi się, że mogą wykorzystać tą troszeczkę taki, no może nie kryzys, ale tą gorszą grę, czy gorsze nastawienie Manchesteru City i wygrać. Wydaje mi się, że Liverpool ten mecz po prostu wygra. Na czystą jedynkę jest dwa sześćdziesiąt cztery. To jest bardzo dobry kurs. Wydaje mi się, że nawet dobry kurs na jakieś solo. Nie wiem, co z bramkami. Czy mogłoby się wydawać, że tych bramek też padnie dużo. No obydwie będą chciały strzelić. Wydaje mi się, że to będzie podobny mecz do tych, które się odbywały w dwa tysiące osiemnastym, gdzie chociażby w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, w tym dwumeczu, gdzie strzelali naprawdę bardzo dużo bramek. No, no nie wiem, czy może, czy to jest warte ryzyko, ale też można się nad tym zastanowić. Wpadło mi też do głowy, żeby, że Guardiola jednak tak mocno zbije, znaczy, że Klopp tak mocno zbije Guardiolę, żeby postawić nawet handicap, że, że Liverpool wygra dwoma bramkami. No to już będzie tak kosmiczny kurs w okolicach czterech, czterech pięćdziesięciu, że no aż <laughs> warto po prostu zaryzykować. No ogólnie wydaje mi się, że Liverpool po prostu zmotywuje się na tyle, że wygra spokojnie to spotkanie. Jak chcę myśleć o e, zdobyciu Mistrzostwa Anglii po trzydziestu latach, to tak, ten mecz musi wygrać. Jest niezwykle ważne spotkanie dla Jurgena Kloppa.
Dlatego uważam, że czysta jedynka jest bardzo uzasadniona w tej sytuacji. No i tak będziemy stawiać. Jak mówiłem wcześniej, nie wiem, czy wspominałem, miałem pomysł, żeby więcej meczy yy, obstawić tego dnia, albo przynajmniej przeanalizować dla Was, ale stwierdziłem, że no, ten mecz jest tak wielki, że skupię się tylko i wyłącznie na nim. Moim zdaniem ten dwumeczem, znaczy mecze między tymi dwoma zespołami dał jakościowo i tak naprawdę prestiżowo, można by powiedzieć, przyrosły jak dla mnie mecze Grand Derby, El Clasico Barcelony z Realem, przynajmniej w ostatnich latach, gdzie to po prostu się patrzeć na to czasami nie dało. No a za to jak te drużyny prezentują się w tym sezonie, to powinny stracić chociaż na ten jeden rok miano Grand Derby czy tam El Clasico na rzecz właśnie Liverpoolu i Manchester, Manchesteru City. Oczywiście nie zweryfikujemy tych słów w tym roku już w El Clasico, czy nie, w tym roku chyba będzie, no ale na pewno nie przed tym meczem w Anglii, no bo poprzez to, że były mm, ciężka sytuacja w Barcelonie z ruchami niepodległościowymi w Katalonii, no ten mecz odwołali. Zweryfikujemy dopiero po, pod koniec listopada, który z tych wielkich meczy był lepszy. No to co, ja się w takim razie spokojnie nastawiam na niedzielę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dajcie znać, czy wam się podobało. Dajcie znać, co wy myślicie, który zespół wygra, czy Liverpool, czy City. Napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę i pamiętajcie, Bóg zapłać.